Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do omówienia zmian w iOS siedemnaście, jak to działa na deweloperskiej becie. I oczywiście zaznaczam tutaj na samym początku, że jeżeli chcecie, robicie to na własną odpowiedzialność, trzeba się zalogować po prostu do programu deweloperskiego i tam wyskakuje prawdopodobnie wszystkim. Natomiast są też przecieki takie, że tym, którzy mieli wcześniej już po prostu profile, więc może to się u Was również nie pojawić i innego sposobu tak na dobrą sprawę nie ma. Natomiast tak jak mówię, robicie na własną odpowiedzialność, to jest zawsze niestabilny soft i nie polecam po prostu robić tego na daily fonach, czyli tych, które używamy codziennie. Natomiast no, ja zrobiłem to na dwóch, czyli na trzynaście Pro Maxie, na czternaście Pro Maxie, w związku z tym, że chciałem zobaczyć, czy pewne funkcje między sobą działają i o tym powiem sobie za chwilę. Natomiast przejdźmy już do iPhone'a czternaście Pro Max, czyli mojego daily. Dzisiaj cały dzień wytrzymał, nie wybuchł, wszystko jest w porządku. Chociaż bateria raczej dość szybko leci, ale sama stabilność softu, jeżeli chodzi o ilość błędów, czy to jak płynnie on działa, to jest naprawdę bardzo dobrze. Ale zacznijmy sobie od tych funkcji, które są powiedzmy najważniejsze, jeżeli chodzi o te nowości. No więc pierwszą nowością, myślę, że to jest chyba najbardziej efektowne, jest to, że w momencie, kiedy obracamy sobie nasz telefon na ładowarce, automatycznie powinien włączyć się nam taki wygaszacz. Tak jak zresztą widzicie z tyłu, nie wiem czy widzicie, zegarek również ma taki ekran jakby powiadamiający. No i tutaj oczywiście mamy po pierwsze zegary, tu mamy pogodę, kalendarz, przypomnienia, inne rzeczy i oczywiście można sobie to przytrzymać i wtedy możemy sobie to modyfikować, czyli możemy dodawać sobie dowolne widgety, czyli na przykład dodajemy sobie baterię, dodajemy widget i automatycznie już on będzie, więc widzimy, że się jakieś tam słuchawki ładują. O, mamy też powiadomienia od razu, które mm, no, są w bardzo fajny sposób pokazywane, natomiast szkoda, że nie ma tam na przykład, nie zawsze przynajmniej są zdjęcia we wszystkich powiadomieniach, ale o tym powiem sobie za chwilę. No więc tak jak widzicie, możemy dodawać sobie tutaj widgety, tu możemy dodawać sobie inne rzeczy, więc tutaj możemy włączyć sobie jeszcze sugestie widgetów włączone. No i tak na dobrą sprawę z tych dodatkowych funkcji to tyle. Ale fajnie, że można sobie dodać na przykład i muzykę, i dom, i no, róż, różne. I są jeszcze inne, więc no, te nie są zoptymalizowane dla stanu gotowości, ale część jest i pewno docelowo również wszystkie będą. No więc finalnie wybieramy sobie na przykład, o, jeszcze dodamy sobie taki widget i możemy zobaczyć, że mamy tutaj na przykład, czy są rolety otwarte, czy światło się jest włączone, czy nie. I możemy w ten sposób sobie tym zarządzać. Wystarczy obrócić na ładowarce i wracamy do naszego tego poprzedniego klasycznego widoku. I to niezależnie, czy mamy telefon z Always On Display, czy też nie, bo jeżeli mamy telefon, który nie oferuje Always On Display, jak tutaj trzynaście Pro Max, to sobie go podpinamy i od razu mówię, to nie musi być MagSafe, to może być dowolna ładowarka indukcyjna, bo to też sprawdzałem. Podłączamy sobie telefon, mamy, ładuje się I tutaj jeszcze chyba tego nie aktywowałem, ale w momencie, kiedy sobie obracamy, to automatycznie nam to się powinno też włączyć. Tak. I mamy taki też welcome standby. Oczywiście wiele rzeczy jest jeszcze nieprzetłumaczonych i tak dalej, więc klasyka w przypadku Apple. No i dobra, ok. I mamy dokładnie to samo, tylko różnica jest taka, że po prostu tutaj nie będzie nam się to cały czas podświetlać. No właśnie, tu się cały czas nie wyświetla, sorry za brudny ekran, musimy tutaj dotknąć, natomiast jeżeli chodzi o trzynaście Pro Maxa, to po prostu będzie nam się to wyświetlało cały czas. No i w ten sposób też automatycznie będą przychodzić powiadomienia, które się tutaj prezentują, więc możemy sobie zrobić mały test. No i mamy też informację, jaka jest wiadomość, z jakiego numeru, od kogo, więc wygląda to bardzo fajnie. Są dodatkowe ustawienia, które jakby umożliwiają jakby konfigurację tego i to jest tutaj stan gotowości, kiedy ma być włączony, czy ma być zawsze włączony wyświetlacz, czy nie. Oczywiście, jeżeli nie mamy Always on Display, to tak nie będzie. No i możemy sobie włączyć tryb nocny, czyli żeby w nocy, w trybie, kiedy jesteśmy w nocy, jeżeli mamy to ustawione, żeby on się wygaszał, tak jak normalny tryb sen, czyli dopiero jak dotkniemy urządzenia, to wtedy nam się podświetli, żeby całą noc się to nie świeciło po prostu w pokoju. Jeżeli chodzi o wiadomości, tutaj nowości jest kilka, jedna jest fajna, reszta bez sensu moim zdaniem. A mianowicie, jak widzicie, mamy tutaj wiadomości, które no, są wysyłane. Jeżeli chcemy odpowiedzieć, to akurat rozmowa z moją córką, robimy odpowiedź, mamy szybkie odpowiedzi, tłumacz i tak dalej. Natomiast teraz możemy szybko odpowiadać w ten sposób, że swipe'ujemy po prostu sobie tą wiadomość w ten sposób i tutaj piszemy już cokolwiek chcemy i wysyłamy, tak? I, i tak to wygląda. Dodatkowo widzicie, że są podpowiedzi, czyli jak piszemy sobie, to po spacji to jest ten centralny. No działa to trochę lepiej niż działało wcześniej, natomiast wydaje mi się, że nadal y, nie jest to perfekcyjne, ale działa to po polsku, więc w miarę ok. No i tak to się prezentuje, że teraz oczywiście wiadomości są tak prezentowane, że od razu mamy tę odpowiedź, no i można każdą dowolną odpowiedź sobie tak przesunąć od tej strony. Nowością jest również to, że wygląda zupełnie inaczej ten panel boczny, czyli to jak dodajemy poszczególne elementy, czyli aparat, zdjęcia, no i tutaj nowości to są naklejki. Naklejki to są emot emoji, oczywiście te emotikonki, te emoji wszystkie nasze, ale również możemy tworzyć sobie nasze. I tutaj sobie wchodzimy, po prostu dajemy plusik, wchodzimy sobie w galerię i automatycznie wycina nam kontur nasz. Więc jak widzicie, dodajemy sobie tą naklejkę i od razu mamy taką naklejkę jak z miniaturki. I teraz możemy sobie to właściwie w dowolnym miejscu położyć. Natomiast no, informuję od razu, że działa to tylko z iPhone'ami siedemnaście. Moja córka jeszcze ma jakąś starszą wersję, więc raczej u niej się to po prostu nie pojawi. I, i tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy ostatnie. Tak to się prezentuje. No, jakiegoś szału tutaj nie ma, przyznam szczerze. Ciekawym rozwiązaniem jest również to, że w momencie, kiedy wysyłamy sobie na telefon z Androidem, to ten GIF czy ta naklejka przychodzi w postaci takiej grafiki, tylko że nie wycięta Więc jakby teoretycznie te grafiki też będą wysyłane tylko jako osobna pozycja, a nie przyklejane do bezpośrednich komentarzy, czy miejsc, gdzie mieliśmy, gdzie chcieliśmy to przykleić. Kolejną rzeczą jest inaczej prezentowany sposób na to, jak ktoś do nas dzwoni. W sensie ten ekran, jak będziecie mogli zobaczyć zaraz, wygląda nieco inaczej. I tu oczywiście, jeżeli jest to mm, powiedzmy iPhone, to będzie się ładnie prezentowało coś, co jest dostępne po prostu bezpośrednio na iPhone'owych telefonach, czyli możliwość konfiguracji tego ekranu. No i oczywiście możemy tutaj skonfigurować sobie, chociaż na początku jest taki ekran, który na to pozwala, jak będziemy wyglądać, czyli czy ma być zdjęcie i imię, nazwisko, tak dalej, czy kontaktom tylko. I tak na dobrą sprawę nie wiem, czy to się da zrobić, ale możemy spróbować po prostu zadzwonić tutaj, o widzicie, tutaj na drugim telefonie mi się pojawiło, więc wybieramy sobie, co mamy pokazać, jak mamy pokazać. To sobie wpiszemy, powiedzmy, no tak jak jest. OK. Tu wybieramy sobie emoji, możemy sobie wybrać, nie wiem, że sowa, o tak i OK. Jako taka i robimy sobie dalej i tu sobie zmieniamy też czcionkę, jaką chcemy, o, czy taką, czy taką. O, tak to wygląda, OK. To się zapisuje jako jeden z dodatkowych styli. I później w ten sposób będzie to prezentowane w innych telefonach, jeżeli będziemy dzwonić między iPhone'ami. Więc wygląda to całkiem spoko. Tu możemy sobie... O. I tak to się prezentuje. Z nowości jeszcze jest transkrypcja, jeżeli chodzi o ym, skrzynkę głosową. Ja nie korzystam, więc ciężko mi powiedzieć. Jeżeli chodzi o transkrypcję wiadomości, które są, to one działają pewno po angielsku, bo to, co miałem wysłane z córką, automatycznie się nie przetworzyło. Tu powinna się automatycznie pojawić transkrypcja, czyli po polsku po prostu to nie działa. Mamy jeszcze tą sesję kontaktu, o której wspominałem, czyli wchodzimy sobie tutaj, mamy na przykład położenie, możemy udostępniać sobie położenie danej osoby, jeżeli chcemy, ale możemy również zrobić tak, że wchodzimy, sesja kontaktu i tutaj dajemy znać innym, że jesteśmy w drodze gdzieś tam w jakieś miejsce i ustalamy sobie, że ta osoba może śledzić nasz postęp. Zaznaczamy sobie, czy ograniczone, czy całość, wybieramy sobie całość, no ale jakby możemy zaprosić do sesji kontaktu, ale to jest to samo Apple I D. Ja nie mam innego telefonu, które by było na innym Apple I D, bo nie jestem w stanie tam iOS siedemnaście zainstalować, więc niestety zademonstrować tego Wam nie mogę. I nowości jak w przypadku Apple są wszędzie, więc jak wejdziemy w notatki, to mam informację co nowego w notatkach. Jeżeli wejdziemy w zdjęcia, tu też są jakieś nowości dotyczące jakichś konkretnych zdjęć.
E, akcje zdjęć możemy sobie tutaj poszukać, ale nie jest to potłumacz-, przetłumaczone i tak na dobrą sprawę tej opcji tutaj bezpośrednio w ustawieniach nie ma. E, natomiast jest taka informacja, która wyskakuje, że na przykład jakaś aplikacja ma dostęp cały czas już od sześciu miesięcy, jak TikTok, do całej galerii. Jeżeli tego nie chcemy, to możemy sobie to wyłączyć. Niestety nie wiem dlaczego, czy to kwestia tego, że to właśnie jest na jednym Apple I D, ale jeżeli zbliżam sobie telefon jeden do drugiego, tu powinien działać również ten AirDrop, który pozwala na przesłanie plików jeden do drugiego. Zbliżam telefony w różny sposób, tyłem, z przodu, z góry, tak, do góry nogami. Nic niestety nie działa, więc podejrzewam, że muszą być to równe, różne jakby Apple I D. Niestety ja tak nie mogę zrobić, bo nie osiągnę po prostu iOS siedemnaście na innym koncie. Natomiast no, jakby można oprócz tego, że jeżeli będą to różne telefony, będzie można jakby wizytówki wysyłać, ale jeżeli będziemy mieli już kontakt, to będzie można normalnie pliki tak wysyłać. Jeżeli zaczniemy wysyłać i jakby rozejdziemy się, że zgubimy to połączenie bezpośrednie, to reszta danych zostanie przesłana w pełnej jakości po prostu po sieci komórkowej. To jest też super sprawa, że po prostu wysyłasz komuś, możesz odejść, nie musisz czekać, aż się to po prostu po airdropie wyśle. W FaceTime fajne jest to, że jeżeli nie dodzwonimy się do kogoś i ktoś ma też iOS siedemnaście, to automatycznie będziemy mogli nagrać to, co chcieliśmy zostawić tej osobie w postaci pliku wideo, że będzie na to czekało. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd tego, jak to wygląda, o właśnie, widzicie, nie da się niestety, o nie tu. Nie da się tego pokazać za bardzo, ale tak to mniej więcej będzie wyglądać, w sensie, że, że ta plakietka tak się będzie prezentować. No i warto wspomnieć jeszcze o aplikacji Dziennik, której nie ma po prostu. Ja nie znalazłem ani pod dziennik, ani pod żurnal, żeby po prostu zapisywać sobie jakieś ważniejsze momenty. Natomiast nie za bardzo rozumiem, no skoro mamy notatki, które też ogarniają P D F-y i wszystkie inne rzeczy, które możemy tam po prostu wrzucić jako taki zbiór notatek, to po co nam coś kolejnego? Ciężko powiedzieć, może to po prostu będzie inaczej segregowane. Natomiast to w chwili obecnej nie działa. I na końcu super nowością, że zamiast powiedzieć hej i ta pani na S, to można powiedzieć po prostu pani Siri, czy Siri i wtedy się wybudzi nasze urządzenie. Natomiast no, nie jest to jakoś specjalnie inteligentne, biorąc pod uwagę, że u nas nie mówi po polsku, więc nie korzystamy z tego, chyba że po prostu musimy. Zaznaczam, że od iPhone'a dziesięć R, dziesięć S w górę, jeżeli chodzi o urządzenia, reszta przestaje otrzymywać to wsparcie niestety, więc pozbywamy się tutaj ósemek i iPhone'a dziesięć. Ale tak jak widzicie, tych zmian dużo nie ma, ale te dwie, które bym powiedział, no bo pewno transkrypcja u nas też nie będzie działać, te dwie, czyli te plakietki, te plakaty, że tak będziemy mogli wysyłać łatwo kontakty, ale też łatwo pliki, to jest super, czyli przez dotknięcie, szczególnie jeżeli między znajomymi gdzieś tam, tym bardziej, że wiele rzeczy mogliśmy już tak robić, że na przykład jeżeli mieliśmy znajomych w kontaktach, to mogliśmy z automatu udostępnić Wi-Fi na przykład w ten sposób. To jest super, więc cieszę się, że to jakby rozbudowali i teraz tym airdropem rzeczywiście będzie można przesyłać więcej tych rzeczy tak po dotknięciu.
E, natomiast jeżeli chodzi o drugą rzecz, no to ten stan gotowości, myślę, że bardzo fajne, fajne rozwiązanie, ja będę z tego korzystał, będzie sobie to włączone cały dzień. Zobaczymy, czy od tego się ekran nie wypali, bo jednak, e, świeci się to na maksa, w sensie to nie jest tak przygaszone jak Always on Display, które jest przygaszone. I o tym też trzeba pamiętać. Natomiast fajnie, że są tam powiadomienia, że są pełne wiadomości, co się dzieje, że mogą kontekstowo się tam pojawiać, e, widgety, tak jak w przypadku stosów widgetów, czyli jeżeli zapalimy gdzieś tam kilka lampek, to nagle w stosie od domu pojawi nam się, że te lampki są zapalone, e, więc jest to jak najbardziej ok. Jeżeli w kalendarzu coś nadchodzi, to nam się przełączy na kalendarz, żeby nam pokazać, że jakieś spotkanie będzie. Dzięki bardzo, zapraszam oczywiście do innych filmów, no przecież te telefony wszystkie testowałem. Jeżeli chodzi o konferencję, to jest osobny materiał, gdzie wyjaśniam wszystko odnośnie, e, Apple Vision Pro i wszystkich systemów, plus wszystkie komputery. Dzięki bardzo, trzymajcie się. Jeżeli szukacie aktualnych cen do iPhone'ów czy sprzętów nowych, które się pojawiły na konferencji, to linki macie w opisie. Dzięki, cześć!